Moje kochane pieski. Tak, tak. No, idźcie do budy już, idźcie. Jak je kochasz? Pokaż mnie. No jak? Suczka cię, aha. Zakochana para, jak się kochają. A, tak się kochają właśnie pieski. A, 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 jak ją kochasz? No pokaż. Pokaż, jak, jak suczkę kochasz. No pokaż. Jak ją, jak ją kochasz? Jak kochasz? Pokaż. No jak? Pokaż, jak ją kochasz. No pokaż. <laughs> No pokaż, jak ją kochasz. Jak? Pokaż. Aha, tak się kochacie, tak? Ja nie wiedziałem, że pieski się tak kochają. Pokaż jak. Au, au, au. A, a, a. Kochające się zwierzęta. Tak? Kochasz ją? Pokaż, jak ją kochasz. No pokaż. No pokaż, jak ją kochasz. Jak? Jak chcę zobaczyć? No? Kochaj je. Aha, aha. Sonia. Reksio mój, tak, cześć, brachu. Jesteś porządny. Nie! Obrudziłeś mnie całego. Holender. Łapami tymi brudnymi. Zobacz, jak mnie wybrudziłeś. Ty. Jak ja pójdę do pracy, brudasie? Idźcie do budy. Leć. Już do budy. Tak, wylisz ją, wylisz. <laughs> Zakochana para, tak. Nie, nie, kochasz ją, tak? Kochasz? Tę suczkę kochasz? Jak ją kochasz? Pokaż, jak kochasz. Pokaż! Jak kochasz? Tak? Kochasz? Tak, Sonia też go kocha. Aha, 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 tak? Jak ją kochasz? Pokaż. Pokaż. Sonia, jak kochasz? Reksia? Jak? Pokaż, pokaż. O. Aha. Wybrudziłeś mnie, wiesz? No.